Jesteśmy oblężeni. Niestety nie damy rady z nowymi zamówieniami do świąt. Głównie z serwisami. Więc wszystko, co wysłaliście do wczoraj, na pewno do Was dojdzie. Każde Wasze zamówienie będzie zrealizowane. Łącznie z zamówionymi konsolami, padami. Nie wezwaniajcie, nie wypisujcie, bo to zajmuje niezbędny czas na przygotowanie Waszych kontrolerów. Ja wiem, że jako jedyni robimy te różne mody, tuningi. Wiemy, co chcecie. Jeżeli coś potrzebujecie więcej, napiszcie na social mediach wiadomość bezpośrednią, bo tak nas zawaliliście mailami z całego świata, że dopiero dziś jesteśmy na 2 grudnia. Do dziś mamy około 1000 maili, żeby Wam odpowiedzieć na Wasze zapytania. Napiszcie, jeżeli macie pilną sprawę, jakąś zmianę koloru, zmianę adresu. Jeżeli jest to tylko dopytanie, jakaś techniczna sprawa, zostawcie komentarz pod tym filmem, odpowiem Wam w szybkim filmie na TikToku i będzie ok. Na tą chwilę lecę działać, bo jest tego tak dużo, że sam się nie spodziewałem, że aż tak potrzebujecie nowych kontrolerów. Trzymajcie się, breweczka, do następnego.